dziewiętnastego listopada, Marta Haruk, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. Kiedy będą wyniki? Trzeci dzień po wyborach, a to pytanie wciąż pozostaje aktualne. Komisje wyborcze w całej Polsce przystąpiły do ręcznego zliczania i księgowania głosów, a rezultaty poznamy najwcześniej dopiero za kilka dni.
Nie da się ukryć, że problemy techniczne pokonały Państwową Komisję Wyborczą. Kilkukrotnie uruchamiany komputerowy system wyborczy nadal nie działa. Ogólnopolskie media donosiły nawet o skutecznych próbach włamań się na serwery P K W. Jak się okazuje, cały problem polega nie tylko na zliczaniu głosów, bo te w większości, jeśli nie we wszystkich obwodowych komisjach wyborczych w Polsce już zostały policzone, lecz przede wszystkim na księgowaniu protokołów oraz przekazywaniu informacji bezpośrednio na serwery P K W.
Zastanowicie się, czy wasz komentarz był poważny i uczciwy. Proszę uprzejmie.
Dzień dobry.
W tej chwili tutaj trwa, w tej chwili przy, przyjmowanie.
Dotąd byliśmy przyzwyczajeni do wglądu w aktualne dane wyświetlane na stronach Państwowej Komisji Wyborczej. Każdy mógł wejść i śledzić spływające na bieżąco wyniki. W tym roku wizualizacja aktualizowanych w czasie wyników nie zadziałała, więc nie można ich zobaczyć. Emilia Dorsz, dyrektor Wałbrzyskiej Delegatury Krajowego Biura Wyborczego, przyznaje, że od czasu zamknięcia lokali wyborczych jej biuro pracuje cały czas. Właśnie trwa sprawdzanie protokołów, które spłynęły ze Świdnicy, ostatniej już jednostki samorządowej, która dowiozła dokumenty. Sami najbardziej zainteresowani, czyli wyborcy, przychodzą do biura i pytają o wyniki, o legalność wyborów, bo na przykład córka jednego z kandydatów pracowała w komisji wyborczej.
Nie zakazuje.
Gdzie to mam znaleźć, proszę mi powiedzieć?
Proszę pana, szukamy zawsze, proszę pamiętać, szukamy przepisu, który mówi, że właśnie, że nie wolno.
A ja znalazłem, że, że, że nie wolno, że nie wolno takim, tak, takie, takiego czegoś nie może być.
Nie ma w kodeksie, nie ma, nie, nie ma w kodeksie wyborczym, że... Ja tego nie rozumiem.
Nie, ja nie, nie chcę z panią polemizować.
Ja tego nie rozumiem.
Ja chciałem się zapytać, gdzie można takie coś znaleźć tylko, proszę panią.
Nie znajdzie pan dlatego, że nie ma takiego przepisu.
No ja zobaczę, bo ja znalazłem i tam pisze, że właśnie, że nie może być.
Proszę, proszę uprzejmie.
No, dziękuję, do widzenia. Do widzenia.
To jest przerażające. W jakim my kraju żyjemy?
Powyborcza rzeczywistość nie mniej gorąca niż kampania. Praca w biurze wre na okrągło. Telefony, petenci, przesyłki i stosy papierów. Pytań i spraw jest wiele, a wyników jeszcze nie ma. Zainteresowanym podpowiadamy, że każdy może podejść do obwodowej komisji wyborczej i sprawdzić na własną rękę, kto się dostał, a kto nie.
Przyzwyczailiśmy się wszyscy do tego, że, że prawda, wchodzimy na stronę P K W, jest wizualizacja, obserwujemy sobie na, na stopniowo, jak to wygląda, cząstkowo, jak spływają poszczególne ilości protokołów. Natomiast w tej chwili tego nie ma, no, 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 no jest to, jest to taki troszeczkę krok wstecz, no ale, ale tak się stało i musimy się z tym pogodzić, musimy sobie jakoś radzić bez tego.
Ale to nie znaczy, że prace obliczeniowe są gdzieś tam przekombinowane, zakombinowane. Po prostu ludzie ustalający te wyniki, czy głosowania na poziomie obwodu, czy później już ustalania wyniku głosowania na poziomie terytorialnej komisji wyborczej, prawda, mają o tyle utrudnioną pracę, że muszą w większości sporządzić to ręcznie.
Jeśli chodzi o wybory samorządowe dwa tysiące czternaście, cierpliwość już jest w cenie, bo awaria dotyka nie tylko wyborców, ale też wszystkich, którzy pracowali przy wyborach.
Na przykład o powiecie kłodzkim, prawda? W powiecie kłodzkim do zliczenia ręcznego jest sto czterdzieści cztery protokoły z obwodowych komisji wyborczych, prawda? Jest to potężna y, praca, jeżeli mamy to zrobić y, ręcznie, jeżeli mamy to zrobić na kalkulatorach, prawda? Potrzeba jest na to wiele, wiele godzin, ponieważ trzeba zliczyć, prawda, zarówno liczbę uprawnionych, wydanych kart, karty ważne, nieważne, prawda, głosy ważne, nieważne, potem głosy w obrębie danej listy, później te głosy przyzna-, przyznajemy, prawda, mówimy o, cały czas o powiecie. Te głosy przyznajemy poszczególnym kandydatom w obrębie listy i te wszystkie pozycje, te krzyżówki muszą grać. Tam nie ma prawa być różnicy choćby jednego, jednego punktu.
Tymczasem na drzwiach Urzędu Miejskiego została dzisiaj przed oficjalnym zatwierdzeniem wyników wywieszona informacja o wynikach głosowań na prezydenta miasta i do Sejmiku Wojewódzkiego.
Na chwilę obecną zupełnie nie jestem w stanie i to nie dlatego, że nie mamy ochoty rozmawiać z mediami, tylko dlatego, że po prostu nie jesteśmy w stanie podać wam tych informacji, ponieważ cały czas trwają prace obliczeniowe i dopóki nie zostaną te dokumenty przyjęte przez właściwy organ wyborczy, niestety my nie możemy wam podawać. My nie jesteśmy mediami, że możemy sobie pozwolić na szacunkowe i tak dalej. My, nam wolno podać rzetelną, oficjalną informację. Szacunkowe informacje może podawać O B O P, może podawać, prawda, jakaś tam instytucja sondażowa, natomiast od organów wyborczych wymaga się, że ta informacja ma być ostateczna i rzetelna i zgodna z dokumentami, które są w naszym posiadaniu.
W internecie natomiast pojawiły się już wiadomości o nowym składzie Rady Miasta, nie podparte żadnymi pewnymi danymi. Nie ma ani protokołów głosowań, ani wypowiedzi przedstawicieli organów wyborczych, tylko domniemania i sugestie. Autorzy tych publikacji podlegają odpowiedzialności prawnej.
Trwają pierwsze Wałbrzyskie Dni Zdrowia Psychicznego. Jednym z ważniejszych elementów projektu są prelekcje specjalistów Fundacji Concordia i rozmowy z uczniami wałbrzyskich szkół.
Celem Wałbrzyskich Dni Zdrowia Psychicznego jest propagowanie wśród młodzieży i mieszkańców Wałbrzycha wiedzy na temat zdrowia psychicznego. Ze względu na to, że młodzież jest szczególnie narażona na stres oraz trudniej znosi porażki, częściej popada w kryzysy psychiczne, pierwsza edycja projektu ma skupić się na prelekcjach właśnie wśród młodzieży. Ich elementem jest uświadomienie młodym ludziom, czym jest kryzys psychiczny, a także zobrazowanie reguł naszej rzeczywistości. Wszyscy przeżywamy lepsze i gorsze okresy, a nasze nastroje, warunkowane rozmaitymi czynnikami, zmieniają się jak sinusoida. Trzeba jednak wiedzieć, jak rozpoznać głębsze załamanie nastroju, kryzys psychiczny i gdzie szukać pomocy, mówi prezes zarządu Fundacji Concordia Ryszard Spychalski.
Głównym celem tych spotkań jest zmiana świadomości na temat zdrowia psychicznego. No bo tak jak młodzież przed chwilą mówiła, oni głównie czerpią wiedzę na temat zdrowia psychicznego z filmów, a filmy nie służą edukowaniu. Więc ta wiedza jest pewnie mało prawdziwa i bardzo podszyta lękiem. Jeżeli zaczyna się coś dziać z takim młodym człowiekiem, to on się zamyka. A lekarstwem jest rozmawianie i to najczęściej rozmawianie ze specjalistą, a samo rozmawianie a postrzegane jest często jako już stygmatyzujące, bo pójście do poradni zdrowia psychicznego, no to wstyd. Także to staramy się zmienić.
Depresja to choroba naszych czasów. Żyjemy szybciej, trudniej znosimy porażki, często mamy mniej odporną konstrukcję psychiczną. Celem Wałbrzyskich Dni Zdrowia Psychicznego jest zmiana świadomości społecznej na temat choroby psychicznej. Gdy boli nas ząb, idziemy do dentysty. Dlaczego zatem, gdy choruje nasza psychika, nie udać się do specjalisty? Kluczem do takiego podejścia jest przekonanie społeczności, że to żaden wstyd.
No nie zawsze koleżanka czy kolega wiedzą, jak poradzić i nie zawsze mogą dobrze doradzić. Jednak w kryzysie psychicznym, jeżeli to jest prawdziwy kryzys psychiczny, to dobrze jest skorzystać z rady specjalistów. Ale z drugiej strony też kompetencjami psychicznymi jest sieć znajomych, przyjaciół. I jeżeli ludzie młodzi mają takich innych wokół siebie, to jest szansa, że, ta ich, że to ich wchodzenie, zapadalność na kryzys psychiczny jest dużo mniejsza. Ale są też takie osoby, które się izolują. I, i może do tych nam się uda dotrzeć i wtedy będą wiedzieć, że jeżeli coś się zaczyna dziać, to trzeba się udać do psychologa szkolnego, do pedagoga, a potem może do poradni. I że to nie jest nic złego, bo jeżeli boli nas brzuch, to bierzemy na to jakąś tabletkę.
Projekt ma też uświadomić mity i uprzedzenia związane z chorobami psychicznymi, oswoić demony i pokazać, że część schorzeń psychicznych to tak naprawdę znamię naszych czasów wynikające z samotności i zagubienia. Czasem wystarczy rozmowa z bliskimi i poczucie wsparcia ze strony najbliższych. Niekiedy potrzebna jest pomoc specjalisty, ale chory będzie miał do niej dostęp tylko gdy rozpocznie leczenie na wczesnym etapie. Jak rozpoznać pierwsze objawy depresji?
Wycofanie, brak zainteresowania światem zewnętrznym, zamykanie się w sobie. Może bardzo różnie wyglądać. To może być zamykanie się w swoim pokoju, to może być uciekanie gdzieś z słuchawkami na uszach, izolowanie się, niewychodzenie, brak zainteresowania, może być spadek łaknienia, może taka osoba nie chcieć jeść, nie ubierać się, nie dbać o siebie.
Nie chcieć rozmawiać, a w rozmowie może mówić, że wszystko nie ma sensu.
Elementem Wałbrzyskich Dni Zdrowia Psychicznego jest wystawa na Zamku Książ, Prywatne Wnętrze, zorganizowana przy współpracy Muzeum Sztuki Współczesnej w Krakowie oraz Szpitalem Specjalistycznym imienia doktora Józefa Babińskiego w Krakowie, która przyjechała do Wałbrzycha z Leszna. To zbiór dzieł sztuki osób chorych na rozmaite schorzenia związane z psychiką. W ramach projektu organizowany jest także konkurs plastyczny, były również sesje naukowe, odbędą się szkolenia dla pracowników MOPS-u, a już w piątek spotkanie w Domu Aktora o siedemnastej z aktorką Renatą Niemirowską.
Likwidator spółdzielni ogrodniczo-pszczelarskiej w Wałbrzychu oskarżona o nadużycia finansowe na kwotę ponad dwóch milionów złotych. Wałbrzyska prokuratura skierowała już do sądu akt oskarżenia przeciwko czterdziestojednoletniej byłej prezes spółdzielni, zarzucając jej, że nadużyła udzielonych jej uprawnień oraz nie dopełniła ciążących na niej obowiązków i podjęła niekorzystne decyzje finansowe, w wyniku czego wyrządziła spółdzielni szkodę majątkową w wielkich rozmiarach w kwocie blisko dwa miliony dwieście tysięcy złotych.
We wrześniu dwa tysiące dziewiątego roku Walne Zgromadzenie Spółdzielni Ogrodniczo-Pszczelarskiej w Wałbrzychu podjęło uchwałę o postawieniu spółdzielni w stan likwidacji z uwagi na spadek koniunktury na rynku i silną konkurencję sieci handlowych. Funkcję likwidatora powierzono ówczesnej prezes spółdzielni. Likwidator zwolniła pracowników spółdzielni z wyjątkiem Andrzeja W., obecnie jej męża. Funkcję likwidatora Sylwia W. pełniła blisko cztery lata. Została odwołana przez walne zgromadzenie członków spółdzielni. Jak ustaliła prokuratura i biegli, oskarżona dopuściła się wielu niekorzystnych dla spółdzielni decyzji finansowych. Między innymi wyprowadziła z majątku spółdzielni pieniądze z kont i kasy. Przez ponad dwa lata bezprawnie przyznawała i wypłacała sobie zawyżone comiesięczne wynagrodzenia i premię uznaniową. Bezprawnie wypłacała też wynagrodzenie swojemu mężowi. Sprzedała należące do spółdzielni nieruchomości poniżej wartości rynkowej, przywłaszczyła pieniądze i sfałszowała dokumentację księgową, by zatuszować nieprawidłowości. Lista zarzutów jest długa. Na krótko przed odwołaniem z funkcji likwidatora w maju dwa tysiące trzynastego roku ukryła dokumentację związaną z prowadzeniem likwidacji spółdzielni, w tym dokumenty księgowe, i nie wydała ich na żądanie nowo powołanego likwidatora. Oskarżonej grozi do dziesięciu lat więzienia, ale w związku z tym, że kobieta uczyniła sobie z tego stałe źródło dochodu, sąd może wymierzyć karę nawet do górnej granicy ustawowego zagrożenia, zwiększonego o połowę, czyli nawet do piętnastu lat pozbawienia wolności. Na ławie oskarżonych zasiadł także obecny mąż byłej likwidator, Andrzej W., który odpowie za przywłaszczenie ponad trzystu dwudziestu tysięcy złotych, czyli nieprawnie wypłaconego wynagrodzenia. Oskarżeni nie przyznali się do żadnego z zarzucanych im czynów.
Teatr według kobiet to motyw przewodni dwunastej edycji festiwalu Fanaberie, który rozpocznie się już dwudziestego piątego listopada. Fanaberie są organizowane corocznie od dwa tysiące drugiego roku przez Teatr Dramatyczny imienia Jerzego Szaniawskiego w Wałbrzychu.
W związku z tym, że hasło przewodnie tegorocznej edycji festiwalu to Teatr według kobiet, wszystkie zaprezentowane spektakle mają znacznik kobiecy. Ich twórczyniami, reżyserkami, scenografkami czy wreszcie odtwórczyniami głównych ról są kobiety. Problematyka tych spektakli również kręci się wokół kobiecego spojrzenia na świat. Przedstawień będzie dwanaście, osiem z nich to spektakle gościnne, cztery pochodzą z rodzimego repertuaru Teatru Dramatycznego imienia Szaniawskiego w Wałbrzychu, zapowiada dyrektor placówki Piotr Ratajczak.
Do takich najbardziej ciekawych realizacji, do których chciałbym Państwa zaprosić, należy na pewno Caryca Katarzyna, czyli naj, jedno z, naj, z najważniejszych przedstawień teatralnych zeszłego sezonu, duetu Wiktor Rubin, Jolanta Janiczak, opowiadający o Carycy Katarzynie, ale tak naprawdę w swojej gęstej, bardzo efektownej formie i bardzo odważnej opowiada o relacji dzisiejszej kobiety z władzą, o tym, jakich atrybutów męskich musi ta kobieta użyć, żeby po tą władzę sięgnąć.
Pozostałe spektakle to także opowieści o różnych rolach, w jakie wciela się kobieta. Mamy więc realizację o matce, ale widzianej w różnych aspektach – rodzinnych, religijnych czy kulturowych. Z kolei Tato nie wraca, nagradzany monodram Agnieszki Przepiórskiej, to oparta o autobiograficzne wątki realizacja na temat nieobecności ojca, którego odejście w wieku trzech lat przepracowuje dorosła już kobieta zmagająca się z traumą powstałą na skutek braku ojca.
Nikt nie byłby mną lepiej. Koncert to jest przedstawienie z, z Zielonej Góry opowiadające o więźniarkach, o kobietach osadzonych w zakładzie karnym w Zielonej Górze, mówiący ich, ich słowami, czyli aktorzy wcielają się w te, w te kobiety i one opowiadają o wolności, o potrzebie wolności, o, o swoich traumach i o tym, dlaczego zostały osadzone w tym zakładzie karnym. Temu spektaklowi towarzyszy niezwykle efektowna muzyka grana na żywo.
Fanaberie powstały w dwa tysiące drugim roku, kiedy to w Wałbrzychu szalało bezrobocie i podstawową determinacją mieszkańców była przede wszystkim troska o znalezienie środków do życia. Teatr czy sztuka w ogóle mogła wydawać się więc fanaberią czy też kaprysem. Zainteresowanie festiwalem przerosło jednak najśmielsze oczekiwania pomysłodawców, dyrektora teatru Danutę Marosz oraz Piotra Kruszczyńskiego, ówczesnego dyrektora artystycznego. Z tego powodu fanaberie zostały włączone w stały repertuar pracy twórczej Wałbrzyskiego Teatru. Ponadto pierwsza edycja została stworzona własnym sumptem budżetu placówki. Kolejne edycje są już dofinansowane z budżetu Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Teatr Dramatyczny zaprasza na spektakl Nie czekajcie w reżyserii Roberta Zawadzkiego oraz recital Piotra Machalicy.
Nie czekajcie, to próba opowiedzenia o zjawisku polskiej imigracji ekonomicznej w dwudziestym pierwszym wieku, oparta na doświadczeniach i badaniach twórców, pytających, kim są ludzie opuszczający nasz kraj w poszukiwaniu lepszego jutra, jakie są powody skazywania się na długotrwałą tymczasowość, czyli stan, w którym Polacy migrujący zarobkowo za granicę trwają często przez długie lata, sukcesywnie przesuwając decyzję o powrocie. Spektakl powstał w koprodukcji z Międzynarodowym Festiwalem Konfrontacje Teatralne w Lublinie i Centrum Kultury w Lublinie. Spektakl będzie można zobaczyć w piątek i sobotę o godzinie dziewiętnastej oraz w niedzielę o godzinie osiemnastej.
dwudziestego czwartego listopada o dziewiętnastej na dużej scenie wystąpi Piotr Machalica. W repertuarze znajdą się piękne i niezmiennie aktualne utwory autorstwa wybitnych postaci, między innymi Leonarda Cohena, Agnieszki Osieckiej, Wojciecha Młynarskiego, Edwarda Stachury, Johnny'ego Casha, Bułata Okudżawy czy George'a Brassensa.
W najbliższy weekend mamy przygotowane propozycje nie tylko dla dzieci, ale także dla dorosłych. Chcielibyśmy, żeby widzowie przekonali się, że teatr lalek to nie jest teatr, teatr dla dzieci. W sobotę o godzinie osiemnastej zapraszam wszystkich na naszą produkcję, na spektakl dla młodzieży od szesnastego roku życia i dorosłych Wariat i Zakonnica według Witkacego. Spektakl przygotowany przez młodych realizatorów. Adaptację napisała Mariola Ordak-Świątkiewicz, która znana jest u nas w teatrze także z spektaklu Królestwo Korolewej Rawy, także myślę, że dorośli znajdą propozycje dla, dla, dla siebie u nas w teatrze. A w niedzielę o godzinie dwunastej trzydzieści nagradzany spektakl, który w tej chwili, z którym objeżdżamy całą Polskę, czyli Le Filo Fable na dużej scenie. Wszystkich dzieci od trzeciego roku życia, rodziców, rodziny zapraszam na spektakl familijny. Także myślę, że weekend w teatrze dla każdego coś miłego.
Już w najbliższy piątek, dwudziestego pierwszego listopada o godzinie dziewiętnastej Filharmonia Sudecka zaprasza Państwa na koncert symfoniczny w takim dość klasycznym układzie, bo zaprezentowane zostaną wspaniałe, wielkie dzieła muzyki symfonicznej dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Koncert rozpocznie uwertura pod tytułem Karnawał Rzymski Hectora Berlioza. Następnie usłyszymy koncert altówkowy Beli Bartoka, kompozytora dwudziestowiecznego, słynnego witalisty, folklorysty, etnomuzykologa, który w swoich dziełach fascynował się i, i też te elementy wplatał muzyki ludowej. Myślę, że koncert i repertuar, i program niezwykle ciekawy. Całość poprowadzi Marian Waśkiewicz, ojciec jednocześnie solistki, który przyjechał do nas z Niemiec. Jest to Polak urodzony w Wilnie, zamieszkały w Niemczech, ale współpracujący już od kilku lat z Filharmonią Sudecką. W dwa tysiące dziesiątym roku napisał dla naszej orkiestry specjalnie poloneza noworocznego, który to polonez był wykorzystany bodaj w zeszłym roku albo dwa lata temu na rynku we Wrocławiu, kiedy to wszystkie szkoły, uczniowie wszystkich szkół tańczyli do tej muzyki właśnie poloneza na rynku wrocławskim. Więc myślę, że bardzo koncert ciekawy i spodoba się wszystkim melomanom. Serdecznie zapraszam.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu serwisu informacyjnego. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Prezenterkę uczesał salon fryzjerski René, Wałbrzych, Piłsudskiego pięćdziesiąt. Nasze serwisy informacyjne i program Gość Dnia również w internecie w w w kropka t v wałbrzych kropka p l. Więcej informacji znajdziesz też na portalu wałbrzych dwadzieścia cztery kropka com.